Cześć moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku zdrapkowym. Dzisiaj przychodzę głównie do Was z krzyżówkami, krzyżówkami z Belgii. Tak jak już widzicie, tutaj już zacząłem dwie krzyżówki drapać, a raczej zakreślać, gdyż tak jak wcześniej Wam mówiłem, krzyżóweczki w Belgii są troszeczkę źle zrobione, gdyż warstwa ścieralna, kolor warstwy ścieralnej po zdrapaniu tych literek mało się różni literka zdrapana od niezdrapanych, także ja wymyśliłem taki sposób, że po prostu zakreślam te literki takim flamastrem, żeby po prostu coś było widać. Także mamy trzy krzyżóweczki po 3 euro, czyli tutaj za 9 euro i dla takiego prostego rachunku, żeby była taka już dyszka, wziąłem również zdrapkę za 1 euro, Astro, w tym przypadku jest to strzelec, również taki kolor zdrapki podobny do tych krzyżówek, także kolorystycznie one są podobne. I jeszcze Wam powiem taką ciekawostkę, że właśnie wszystkie produkty, jak i właśnie ta zdrapka jest w dwóch językach, czyli mamy nazwę strzelca przetłumaczoną w dwóch językach, po francusku i flamandzku. I również tutaj mamy cechy tego znaku zodiaka, również w dwóch językach. I według tego, co tutaj jest napisane, strzelec jest optymistą, szczery, pacyfist to oznacza, że jest taką osobą pokojową, unikającą konfliktów. Także jeżeli ktoś z oglądających jest strzelcem, możecie dać znać w komentarzu, czy po prostu te cechy się z Wami pokrywają. No i teraz może zaczniemy właśnie od tej zdrapki. A właśnie, zapomniałbym, jak widzicie, dzisiejszy draping jest na Malediwach, gdyż głównie Paulinka Brawo upominała się w komentarzach pod poprzednimi filmikami, że po prostu chciałaby, żeby Malediwy powróciły, także Paulinka, między innymi, głównie również i dla Ciebie Malediwy powracają. Mam nadzieję, że właśnie te widoki, te bardzo ładne widoki umilą każdemu z Was dzisiejszy draping, nawet jeżeli zdrapki okażą się puste. Także przejdziemy sobie do drapingu i za chwileczkę zobaczymy, co dzisiejsze zdrapki nam przyniosą. Także zaczynamy od naszego strzelca. Tutaj jest to taka szybka zdrapka, gdyż tylko szukamy trzech symboli, takich samych i wygrywamy przypisaną kwotę poniżej. Także szukamy.
Także pierwszy symbol, czy też znak zodiaku to koziorożec. No i kolejny już jest różny, ryby i ryby po raz drugi, czyli niestety zdrapka okazała się pusta. Do wygrania było 20 euro. No szkoda, że taka kwota do nas dzisiaj nie trafia. Także przejdziemy teraz sobie do krzyżówek. Może zacznę od krzyżówek, które są już zaczęte. Tutaj zostawiłem trzy ostatnie literki i po prostu zobaczymy, czy uda się coś utworzyć. Oczywiście szukamy trzech słów, żeby po prostu wygrać tą najniższą kwotę, jaką jest 3 euro. Tutaj już mi się udało utworzyć pierwsze słowo, także potrzebujemy jeszcze dwóch. Kolejna literka to literka E. Także zobaczymy, czy coś ta literka nam tutaj pomoże. Mamy pierwszą literkę. Tutaj, tutaj również. Troszkę mamy tych literek, no ale jak na razie nie utwarza nam to kolejnego słowa. I to by było chyba na tyle. Kolejna literka to literka X. Obawiam się, że tutaj ta literka nic nam nie pomoże. Mamy tylko jedną literkę, o tutaj, tylko jeszcze brakuje właśnie literki I, jeśli chodzi o to słowo. I ostatnia literka to literka K. O, tutaj już widzę drugie słowo, czyli nam jeszcze brakuje jednego słowa do wygranej. Tutaj mamy również literkę K i to by było chyba na tyle. Czyli niestety nie udało nam się tutaj nic wygrać. Oczywiście, tak jak wcześniej mówiłem, literki kontrolne nic mi nie mówią o wygranej bądź przegranej, także trzeba być uważnym. Także szybko jeszcze tutaj sprawdzimy. Literki M nie było, P również, literki I i O również nie było i L również nie było. Czyli niestety ta zdrapka jest przegrana. Przechodzimy do kolejnej zdrapki. Tutaj również zostawiłem trzy ostatnie literki. Także odkrywamy. Kolejna literka to literka G. Mamy chyba tylko jeden raz tutaj. I to by było niestety na tyle. Kolejna literka to literka C.
Literkę C mamy tylko tutaj. I czy mamy gdzieś jeszcze? Niestety nie. No i tutaj zapomniałem Wam powiedzieć, że jak dotąd tylko również mamy jedno słowo, także jeszcze potrzebujemy dwóch. I ostatnia literka to literka Y. Także obawiam się, że i ta krzyżóweczka jest niestety przegrana. Tutaj jeszcze sprawdzimy. I, S nie było, R również, Z również nie było. I to by było na tyle. Czyli niestety mamy tylko jedno słowo. Także kolejna krzyżóweczka jest niestety przegrana. I teraz przejdziemy sobie do ostatniej krzyżówki. Mam nadzieję, że chociaż ta krzyżóweczka nam coś tutaj przyniesie. Pierwsza literka to literka O, także szukamy. O mamy tutaj. Drugi raz, trzeci raz. I to by było na tyle. Także drapiemy kolejną literkę. Kolejna literka to literka C. Także szukamy. A już widzę tutaj. Druga koło siebie. Czy mamy gdzieś jeszcze? Chyba raczej nie, już nie widzę, także drapiemy kolejną literkę. Kolejna literka to literka P. Już widzę tutaj po środku. Czy mamy gdzieś jeszcze? To by było chyba na tyle. Jak na razie to tak skromniutko, jeśli chodzi o te literki. Kolejna literka to literka X. Też chyba tutaj nie wiem, czy mamy w ogóle. O, mamy. Jedną na pewno mamy. Czy jeszcze mamy gdzieś X? No nie, tylko jeden raz, także drapiemy dalej. Kolejna literka to literka G. Mamy tutaj. I to by było na tyle, czyli tak jak mówiłem, jak na razie jest skromnie. Przydałaby się literka A bądź E, bo występuje bardzo dużo razy. Kolejna literka to literka U, także tą literkę już widzę dwa razy tutaj. Czy mamy gdzieś jeszcze? O, mamy tutaj w kącie. Mamy również tutaj. Czy jeszcze gdzieś ominąłem? A jeszcze mamy tutaj. Także to by było na tyle. Kolejna literka to literka S. O, już widzę tutaj u samej góry. Tutaj mamy dwa razy. Szukamy dalej.
Mamy jeszcze tutaj w takim długim słowie. Tutaj na samym dole również. O, jeszcze mamy tutaj. Czy jeszcze gdzieś ominąłem? Szybko zerknę. To by było chyba na tyle. Kolejna literka to literka J. Także widzę tutaj na samym dole. To by było chyba na tyle. Także drapiemy kolejną literkę. Kolejna literka to literka T. Czy tutaj będzie jakiś przełom dzięki tej literce? Tutaj mamy w słowie, jeszcze brakuje nam literki R do pierwszego słowa. Tutaj również mamy literkę T. Tutaj również. O, tutaj na dole również. Czy jeszcze gdzieś mamy literkę T? To by było chyba na tyle. Także odkrywamy kolejną literkę i jest to literka F. O, mamy w takim słowie fondue. Kolejna literka. Kolejne słowo z taką literką. Czy jeszcze gdzieś mamy? No chyba to wszystko. Nie wiem, nie widzę. Jeszcze na końcu będę wszystko sprawdzał, bo może coś tam pominąłem. Wszystko możliwe. Kolejna literka to literka E, także bardzo fajnie, bo jest troszeczkę tych literek. Także tutaj mamy, drugi raz tutaj. O, tutaj mamy aż dwa razy w jednym słowie. Tutaj obok również. Także może coś tutaj nam się utworzy dzięki tej literce. Tutaj również brakuje jednej literki. I czy już wszystko zakreśliłem? Literka E, chyba tak. Także przechodzimy do kolejnej literki. Także co? Drapiemy kolejną literkę. No jak na razie te Malediwy nam tutaj szczęścia nie przynoszą. O, mamy pierwsze słowo. Kolejna literka to literka B i tutaj widzę pierwsze słowo B. <laughs> Także no coś tutaj się zaczyna dziać. Szukamy dalej. Może tutaj jakaś fajna wygrana padnie. 10 euro. <laughs> To by był kompletny zwrot dzisiejszego drapingu. O, tutaj z tego wszystkiego zakreśliłem literkę R, także tutaj się pomyliłem. No ale może jeszcze ta literka się nam pojawi, także zobaczymy, no ale jakby co, to tej literki nie ma. Także odkrywam kolejną literkę Mamy literkę D. O, tutaj widzę w pierwszym słowie. Czy jeszcze gdzieś mamy literkę D? No nie, tylko jeden raz, także odkrywam kolejną literkę. Mamy literkę A, także może coś tutaj nam pomoże. Tak. Mamy kolejne słowo, czyli już mamy drugie słowo. Tutaj również mamy literkę A. Tutaj również. Szukamy dalej. O, tutaj mamy dwa razy. No ale nic nam tutaj więcej nie utworzyło. Także mamy dwa słowa. Szukamy trzeciego. Kolejna literka to literka K. W ogóle chyba nie mamy takiej literki. Czy może już przez pomyłkę zakreśliłem, ale... No nie, niestety takiej literki w ogóle nie mamy, także przechodzę do kolejnej literki. Kolejna literka to literka I i mamy trzecie słowo, także bardzo fajnie, przynajmniej mamy chociaż jedną zdrapkę wygraną. Jak na razie jest to zwrot, ale szukamy dalej. Może jeszcze coś tutaj uda się wyczarować. Już niewiele tych literek zostało, także mamy na pewno trzy słowa. Tutaj pierwsze takie króciutkie, drugie i trzecie. Że mamy jeszcze dwie literki. Bardzo fajnie by było jeszcze coś tutaj wygrać. Literka Z mamy chyba tylko jeden raz. No niestety ta literka nic tutaj nam nie pomogła. I odkrywamy ostatnią literkę, także czy będzie coś więcej. Ostatnia literka to literka H i tak, i mamy, słuchajcie, mamy, wow, mamy tutaj dwa słowa, a nie. No już myślałem, że tutaj mamy słowo, ale tutaj właśnie przez pomyłkę zdrapałem literkę R, której po prostu tutaj nie ma, ale i tak mamy tutaj czwarte słowo, czyli mamy 5 euro. O, i mamy piąte, czyli mamy 5 słów. Czy jeszcze mamy gdzieś literkę H? No niestety nie, ale i tak mamy 5 słów, czyli 10 euro. Super! Czyli cały wkład dzisiejszy nam się zwrócił, także mamy dzisiaj draping za free. Jeszcze szybko sprawdźmy. Literki N nie było, bo może jest coś więcej. Literki M również.
Co tutaj jeszcze było? Literka V również nie mieliśmy takiej literki. N już sprawdzaliśmy. L też również sprawdzaliśmy, czyli mamy 5 słów. Pierwsze słowo to słowo, będę czytał po francusku, e. Drugie słowo to słowo assèche. Trzecie słowo to słowo b. Czwarte słowo to słowo abus. Tego słowa nie mamy, bo tutaj się pomyliłem, zdrapałem literkę R, którego nie było. I piąte słowo to słowo exip. Także mamy 5 słów, co daje nam taką fajną wygraną w postaci 10 euro, także super. Bardzo się cieszę, bo myślałem, że będzie draping na totalnym minusie dzisiaj. A z tego wszystkiego, słuchajcie, a z tego wszystkiego mieliśmy 3 krzyżóweczki plus taki bonusik, zdrapka Astro ze znakiem zodiaku Strzelec. I po prostu w tej zdrapce nic nie udało nam się wygrać, w tych dwóch krzyżóweczkach również nic, a tutaj jedna taka krzyżóweczka uratowała cały draping. Wkład wynosił 10 euro i udało nam się wygrać 10 euro, także no super, czego chcieć więcej, bardzo się cieszę, bardzo się cieszę po prostu, jak zdrapki się zwracają. Wtedy mamy taką super zabawę za darmo, także super, będzie na kolejne zdrapki. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Bardzo serdecznie zachęcam do subskrypcji mojego kanału, do pozostawiania kciuków w górę pod filmikiem, będzie mi bardzo miło. No i widzimy się i słyszymy w kolejnym odcinku, który pojawi się niebawem, także jeszcze zachęcam i przypominam o pozostaniu w domu, czyli jak po prostu nie macie takiej potrzeby, to zostańcie w domu. Jakoś ten czas po prostu trzeba wytrwać. Miejmy nadzieję, że to szybko się zakończy, także trzymajcie się zdrowo, do zobaczenia, pa pa!